Także znowu się dzieje, znowu są leszcze. Zapraszam na film. Jestem praktycznie w tym samym miejscu. Jeżeli Wam się będzie podobało, to łapa w górę. Możecie też dawać łapę w dół, tylko napiszcie, co Wam się nie podoba. A jak chcecie, to subskrybujcie. Nie będę wrzucał dużo filmów. Teraz mam więcej czasu, więc wrzucam, ale będę chciał od czasu do czasu coś pokazać, jak będzie mi się udawało coś złowić. Co na dzisiaj? Przynęty. Eee, przynęty. Czerwony robak, pinka, biały robak. Zrezygnowałem dzisiaj z ochotki. Za to mam więcej kukurydzy. Dodatek. Ostatnio miałem brania, kiedy zakładałem czerwone i fluo pinki. Zanęta. Postanowiłem, że będzie ciężka. Taka właśnie gruba. I do tego glina, ponieważ tutaj jest uciąg. Jestem w miejscu troszeczkę. O, łowiłem, łowiłem tam, za tymi trzcinkami, jakieś dziesięć dwadzieścia metrów. Teraz łowię tutaj. Bąblują, nie wiem, czy to widać, ale są bąble gdzieś tam na, tak jak ostatnio łowiłem, więc tam będę, tam będę łowił dzisiaj. Wędki zostały zarzucone po raz pierwszy. Teraz tak, dzisiaj nie wieje. W porównaniu do tego, jak byłem po raz ostatni tutaj i kto widział na filmie, to widział, kto nie widział, to zapraszam. Dzisiaj nie wieje i jest ewidentnie słabszy uciąg, mniejszy zrzut wody, więc łowię na dwie wędki. Ta delikatniejsza, yy, troszeczkę inaczej ją zmontowałem, bo dałem ciężarek czterdzieści gram. Ostatnio trzydziestogramowy nie dawał rady, więc teraz jest czterdzieści gram. Wymieniłem na szczytówkę oczko mocniejszą. Nie wiem, jakie to są uncje, oznaczenia, bo nic na nich nie piszę. Po prostu organoleptycznie sprawdziłem, że ta po lewej stronie w tej chwili Robinson Stinger to jest do sześćdziesięciu gram. Dałem mu najmocniejszą szczytówkę, jaka była w komplecie.
Prawa wędka to jest Jackson Zafira Feeder do stu dwudziestu gram. Tym łowiłem ostatnio. Tutaj dałem też pięćdziesiąt gram koszyczek, tak jak ostatnio. Mocniejszy haczyk i mocniejszy przypon niż ostatnio też. Dwudziestka żyłka, haczyk czwórka, trzy kukurydze są na prawej stronie. Lewa strona typowo robaczkowo, tyle że też zmieniłem i haczyk, i żyłkę, czyli przypon zero szesnaście, haczyk czternastka, ale mocniejszy Drenana, ze względu na to, że ostatnio miałem brania i po zacięciu Owner Shinta haczyki się prostowały. Wcześniej, zanim zarzuciłem zanętę, duża ilość kukurydzy, tak jak pokazywałem, pieczywko fluo dałem tutaj też od razu do wstępnego nęcenia białe robaki i pinkę. I zarzuciłem sześć szklanek. Dzisiaj łowię na osiemnastym metrze. Ostatnio łowiłem dwadzieścia jeden metrów, ale miałem też inaczej stanowisko ułożone. Też patrzyłem, jak bąblują. Stwierdziłem, że będę łowił na osiemnastu metrach. Tak sobie zaklipsowałem szklankę, tak sobie zaklipsowałem tą lewą, lżejszą wędkę. Natomiast tą prawą nie klipsowałem, rzucam na oko, bardziej w prawo. E, możliwe, że będę szukał też, czy coś się dzieje, czy ryba się ustawia bliżej, dalej. Do tego będzie mi służyła ta druga wędka. A jeżeli się pokaże, że jest ciasno, trudno, czy brań jest dużo, czego bym sobie życzył, to będę łowił na jedną wędkę i zdecyduję, dopasuję do ryb, którą to będzie wędką. Patrzcie, włączyłem kamerę i zauważyłem, że jest branie. Ale czad. Jakieś pięć siedem minut od zanęcenia i zarzucenia. Miałem wam pokazać podbierak, bo mam nowy, dłuższy, fajniejszy, zajebistszy. To wam pokażę z rybą. A, pany. Nowy podbieraczek. Jak pięknie. I rybka. Jak pięknie.
Już się zdążył ubrudzić. Dzisiaj nie ma tyle błota. Nie ma tyle błota, ale też się brudzą. No widzisz. Ty czekaj. Czekaj, bo ja cię chcę wypuścić. Ładny pierwszy złoty leszcz. Wiecie, kiedy jest dobra, dobry wyjazd na ryby? Jak wiesz, że czegoś zapomniałeś. Jak wiesz, że czegoś zapomniałeś, i to by ci się potem przydało. A jest to fajny wyjazd na ryby, bo na pewno ta rzecz, której brakuje, by się przydała na bank. Dzisiaj nie wziąłem sobie żadnych ściereczek do wycierania rąk. Będę wycierał w spodnie. A co? Tą lżejszą wędkę koszyczek nabijam lżej. Nie zaciskam tak mocno, żeby szybciej się wymywała. Będę ją częściej przerzucał. Tamtą drugą, która jest mocniejsza, zakładam tam większe przynęty. Mam zamiar łowić tam na kukurydzę, na czerwone robaki bądź mieszankę. Nabijam bardzo mocno i będę ją przerzucał rzadziej, no chyba że będą brania. Tą nabijam lżej. Wzorem ostatniego razu zrobiłem sobie zanętę bardziej sklejoną. Taką cięższą, trochę więcej gliny, bardziej kleista jest, bardziej domoczona od razu. I reguluję to tylko tym, jak zaciskam, jak zaciskam w koszyczku. Teraz miałem branie na taki zestawik czerwona pinka, zwykły biały robak, biały i druga czerwona pinka, więc tak samo teraz zakładam. Na razie po wstępnym zanęceniu używam tej samej zanęty, co wstępnie nęciłem, nie dokładam żadnych, e, żadnych dodatkowych robaków do zanęty. To pierwsze branie było jakieś pięć do siedmiu minut po tym, jak zarzuciłem wędki. E, na początku po zanęceniu, po zarzuceniu e, przestałem widzieć bąble. Dzisiaj nie ma wiatru, nie ma fali, więc widzę bąble. Dużo bąbli na wodzie, więc te leszcze gdzieś tutaj się kręcą. E, za chwileczkę może Wam pokażę. E, natomiast te bąble zniknęły na te właśnie pięć siedem minut i pojawiły się. I jak się pojawiły, tak dosłownie za chwileczkę było branie.
Teraz widzicie z mojej perspektywy. Będzie widać te bąbelki. Próbuję wam to przybliżyć. Te bąble są w polu mojego nęcenia. I jest następny. Do pięciu minut minęło. O, z tym podbierakiem to jest bajka. Z tym podbierakiem bajeczka. O, jak głęboko. Żrom. Bardzo głęboko łykają. Taki podobny do poprzedniego. pięćdziesiąt kilo. Już zdjęmy na brzegu.
Stawiam na siedemdziesiąt. Taki dzisiaj jest cel. A ten ma równo pięćdziesiąt. Tak jak myślałem. Trzeci taki bardzo. Teraz zakładam trzy białe robaczki. Po trzech rybach takich około pięćdziesiąt centymetrów. Biorą regularnie co pięć, siedem, osiem minut. Eee, spróbuję założyć trzy po prostu białe robaczki, żeby zobaczyć, czy to bardziej nie będzie selektywne. Tamta wędka, gdzie jest kukurydza, na razie nic nie bierze. A jest płytko, więc opada do dna i mogę zostawiać. Nic nie muszę naciągać i zatapiać żyłki. Już coś tak jakby skubało. Aha, albo obcierki. Aha, obcierki. Tym razem też dodałem już do koszyczka e, taką większą szczyptę robaczków, takiego bonusa. Aha. Ryby się kręcą, obcierki są. To chyba było jednak branie. Spaprałem.
Powiem Wam, że podbierak po ostatnim razie ewidentnie miałem za krótki, bo tamten mam chyba metr dwadzieścia, czy tam metr nawet tylko. Teraz sobie wziąłem trzymetrowy, nasadowy, taki mocniejszy, właśnie do takich większych ryb. Kosz też taki właśnie, żeby się taka większa ryba zmieściła. I te trzy metry tutaj są w sam raz. Tutaj te trzciny, które widać, leszcze od razu uciekają na boki, właśnie próbują się tu wbić. Jest super. Ach, przegapiłem znowu. Ach, cholera jasna. Łabędzie. Szajse. Teraz to chyba spierdoliłem na własne życzenie. O, jak ładnie. Czy to są obcierki? Robią Piotrusia w konia. Skubane leszcze. Skubanice. Łotry. Tak. Poprzedni mi się nie nagrał. Nie włączyła mi się kamera. A. Ale był mniejszy, a ten jest taki fajniejszy już. Taki. Ten sam rocznik co rano. Znaczy rano, jak zaczynałem. Około pięćdziesiąt centymetrów. Wypuszczam.
I co? I w spodnie. Spodnie, w spodnie. Chyba jest, chyba jest większy. Ten jest chyba większy. Jest większy. A. O ja cię. Tak, to mogła być ryba. To mogła być ta ryba, po którą dzisiaj przyjechałem. Znowu jest chyba większy. Możliwe, że większy. To nie jest większy. Pięćdziesiątak. To jest chyba numer osiem. Co ciekawe, miałem branie na kukurydzę. Jak ściągałem wędkę, to miałem branie na tej drugiej. E, I leży mi ta wędka tutaj. Blisko brzegu, z dziesięć metrów od brzegu. Miałem zarzucone po kukurydzę. No spróbujemy jeszcze raz na kukurydzę, a potem jeszcze spróbuję na pęczek czerwonych robaków. O! Czekał, odpoczywał. Teraz odpłynie. Jest godzina piętnasta. Pierwsze brania były takie po donęceniu takim mocnym. Było kilka brań z rzędu, teraz na branie czekam po kilkanaście minut. Fajnie, że miałem pierwsze branie na kukurydzę.
Tutaj blisko brzegu, znaczy blisko, no nie jest blisko, ale bliżej zarzucam niż tą wędkę z robakami, niż mam nęcone na kukurydzę. Szukam po prostu ryby. Tutaj od czasu do czasu mam brania, mam dużo niezaciętych brań, duża ryba mi spadła. Oj, to była duża ryba. To mógł być duży leszcz albo karpik, ale zupełnie inaczej wyglądało branie i inaczej się holowało. Pogoda jest fajna, ale w sumie ryby są dzisiaj trudne. Przed chwileczką miałem znowu branie, zaciąłem, przez chwilę coś holowałem, ale się okazało, że to była podcinka, bo wyciągnąłem łuski. Więc ryby są w łowisku, ale nie pobierają mi przynęty. Próbuję teraz coś zmieniać, kombinować. Inne kolory robaczków. Poskutkuje. Hmm? Jeszcze mam z godzinę, może półtorej łowienia. Jak poskutkuje, to się pochwalę. Pierwsza ryba zacięta od dłuższego czasu. Chyba jest większa. Klocek.
pięćdziesiąt osiem centymetrów pod koniec dnia. Długa brania w przerwach, ale się w końcu udało. Wziął na pinki fluo. Pinki fluo. Wcześniej brały mniejsze, ten ma pięćdziesiąt osiem centymetrów. Jeszcze raz na ten brzydki pysk. Leee, obcy. Leee. Wypuszczę go. Bardzo możliwe, że ostatni dzisiaj. Ah. O, możliwe, że ostatni dzisiaj. Albo jeden z ostatnich. Równe sześćdziesiąt centymetrów. Największa ryba dzisiejszego dnia. Takie ryby, jeżeli jest no kill, tylko i wyłącznie. Następnym razem jeszcze muszę kupić wagę i któregoś zważyć. sześćdziesiątka. Buzi. Widzicie, jak mnie ubrudził skubaniec? Ale to są ciuchy na ryby. Ciuchy na ryby po to są, żeby przyjmowały na siebie śluz i zapach.